Wyzwałem trzech youtuberów, żeby zmierzyli się z ekstremalnym parkurem składającym się z trzech poziomów. Oprócz tego na mapie znajdują się przyciski, które ułatwią lub utrudnią im całą rozgrywkę. Jeszcze przed odcinkiem prosiłbym was o zostawienie subskrypcji, bo na dziesięć tysięcy rozdam ponad sto złotych w różnych sprzętach gamingowych, więc naprawdę warto.
Dobra, jazda, jazda.
Bo ja jestem chłopiec parkurowiec. Kurde.
Stary, ominąłeś guzik, nie?
O, to jest. Aha!
To właśnie na początku. No to papa.
No co? Jak widzicie, zawodnicy już na samym początku przez kliknięty guzik mieli spore tarapaty, jednak to był dopiero początek.
Pyk.
Okej.
Dobra.
I dobra, sto osiemdziesiątki siedzą ładnie.
To jest ten. To... Nie no, jestem takim drewnem, stary.
Możesz mi zrobić sto osiemdziesiąt z drugiej strony?
O, o, o kur, ty umiesz sto osiemdziesiątkę.
Stary. No, nawet potrójną mi się zdarzyło kilka razy zrobić.
Nie gadaj, że tak <laughs> można to zrobić. Bez kitu. Dobra.
Teraz masz tylko łatwą sto osiemdziesiątkę.
Dobra, dobra.
Bardzo dobrze, gratulacje Mazero. Ale to jeszcze nie koniec.
Nie, nie gadaj, że tu checkpointa nie ma. Dobra.
Twoje ulubione szkło. Czy umiesz szalker?
Nie. Co jest?
No już. A tam. sto osiemdziesiąt jest. Proszę. Nie zrobię tego skoku, chyba wiem, o co chodzi, dobra.
Okej, okej. Zrobił akurat.
Ty, ale z tymi shulkerami to w życiu. Aha, nie, bo można. Bo dobra, bo jestem debilem.
Stary.
Aha, no to nieźle.
Stary.
Teraz, stary, widzę, że sobie nie radzisz. Mogę ci zadać pytanie dotyczące Minecrafta. Jeśli dobrze odpowiesz, to, to zamienić te szalkery na półpłyt, dobrze? Kiedy Minecraft oficjalnie wyszedł w... No, oficjalnie wyszedł. dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące jedenasty.
jedenaście.
Gratulacje, poprawna odpowiedź. Dobra, stary, mam dla ciebie dwie opcje.
To jest. Dobra, dawaj, no.
Albo daję ci stary spawn pointa przed szalkerami, gdzie dodaję ci dwadzieścia pięć sekund do czasu, albo ci szalkery zamieniam na półpłytki i dodaję ci czterdzieści pięć sekund do czasu.
czterdzieści pięć sekund. Zamieniaj na półpłytki, zamieniaj na półpłytki. Już. Psz.
Nie no, stary, może znowu chcesz odjąć czas i usunąć te shulker boxy.
Też? Minuta i dwadzieścia sekund, możesz się poważnie zastanowić teraz.
No to muszę się zastanowić właśnie.
Pamiętaj, że czas tyka, a ty dalej próbujesz to zrobić, jak ja dałem ci taką fajną propozycję.
No dobra, odejmuj ten czas i usuń te shulkery.
Dobrze, dobrze. Już po tym poziomie gracze dotarli do miejsca, gdzie byli otoczeni blokami, a jeśli wybiorą poprawny, to przeżyją i trafią do następnego levela, a jeśli nie, to niestety zginą. Nie, możesz kliknąć łapką piękną.
Ty, ale jak prawidłowo.
Prawym przyciskiem myszy.
Ja, nie, dobra.
Ale to jest po całej tej ścianie są te? Ja dupia.
Mogę ci podpowiedzieć, zadając kolejne pytania. Ile aktualnie jest subskrypcji na moim kanale? sześć tysięcy pięćset, sześć tysięcy siedemset czy sześć tysięcy sześćset?
Ostatnio patrzyłem, było sześćset ileś, więc yy, zaokrągleniu siedemset.
Dobra, nie wiem, co tutaj celować, nie wiem. To. Dobra, dobra, dobra.
Ty chyba nie wiesz, z tym, z kim ty grasz, stary. To jest. Ja jestem takim w ogóle niefartowcem, nie?
No.
Nie wiem, jak to się zmienia, ale.
Tak, działa, dobra. Fajne. Stary, to jest wybranie tylko prawidłowego bloku, no.
Serio, już to przeszedłem, nie?
Podpowiem ci, że jest kolejny guzik na tej tej. O, dobra, ty od razu idziesz szukać tutaj.
Okej, tam jest ten guzik, ale czy mogą być to też jakieś ułatwienia?
No oczywiście, że mogą.
Dobra, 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 dobra.
Gratulacje.
Opłacało się, teraz tak. Um.
Ostatnio patrzyłem, było sześćset ileś, więc yy, zaokrągleniu siedemset.
Gratulacje, to jest poprawna odpowiedź. Yy, poprawny blok jest po lewej ściance.
O, guzik. A, minus siedem sekund.
O! Przyszedłeś, ty ja samomku dzisiaj.
To nie tak, że po prostu nacisnąłeś ten, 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 ten blok i po prostu mnie tepnął. <laughs> W życiu bym tego nie zrobił. A bo tak z ciekawości, jaki to był blok?
Yy, lewy dolny.
Lewy dolny? Dobra.
O Boże.
No co tam, stary, no powodzenia.
Mm, dzięki. Dobrze, dobrze. Dobra.
O!
Szukaj w lawie.
Szukaj po rogach na mapie tej.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
I czy to... Dobra, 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 to jest za mną.
I... Gratulacje.
Teraz tak. Co my tu mamy? Czy to będzie po prostu...
Gratulacje.
Okej.
I...
Nie, no nie gadaj!
Szukaj w lawie, stary, szukaj w lawie.
Nie!
Podpowiedź, bo to jest bardzo trudne, szukaj na rogach.
Spokojnie, ja mam plan, ja mam plan. Teraz tak. Eee, gdzie były te bloczki? W rogach powiadasz, to może tutaj, proszę? Nie, to nie tutaj.
Szukaj w lawie. Ej, gdzie tu była lawa? Ja. A, żeś strollował.
Szukaj po rogach, szukaj, nie?
To jest...
Co ty robisz? No tam nic nie ma.
No ale jest...
Po rogach szukaj. Czego nie rozumiesz w sumie po rogach?
Aha.
No to tutaj, drogą dedukcji. Okej.
Dobra, ale mam plan, mam plan. Jestem tutaj, no to sprawdzimy może tutaj ten róg. Nie, no nie gadaj, gdzie to może być? Jak to jest na początku, to tragedia. No dobra, trzeba się dostać na ten początek. Ja mogę tutaj przejść sobie? O, aha, okej, gdzie ja jestem, dobra. Tu jest ten skok, z tego co pamiętam, dobra. I teraz tak. To jest kolejny róg, po powiedz, że to ten róg, powiedz, że to ten róg. To chyba jedno serce, dobra. Powiedz, że... Let's go, dobra.
A teraz przejdźmy do ostatecznego poziomu, który zdecyduje, kto szybciej przejdzie tego parkura. Na tym poziomie są takie rzeczy jak na przykład podwójna sto osiemdziesiąt, co będzie trochę trudne dla naszych zawodników.
To był taki bej, dobra, to jest jakaś forteca. Kurde. Aha. Nie, na pewno tam nie trzeba skoczyć, bo to jest jakiś taki coś.
Okej.
Chyba. Tu jest jakiś blok wystający, nie wiem co to jest, ale skoczę tam.
Chyba.
Jeszcze nie trafię, świetnie, jestem świetny. E, o, guzik. A, pięć sekund.
Nice. Okej.
Mm. No ja dupia.
Okej, taki skok.
Tu też masz guzik, tak ci podpowiem skromnie, ale czy jest dobry, czy zły?
Nie, no nie będę ryzykował. Za dobry czas.
Okej.
Chyba, czekaj, czekaj, czekaj. Kliknę. Aha! No dobra, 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 dobra. Dobra, dobra. Okej, okej, okej. Dobra. Co my tu mamy? Nie, nie gadaj, że...
Podwójna sto osiemdziesiąt jest to dosyć proste, ale czy na pewno dla ciebie?
Teraz co? Nie. Nie.
Powodzenia, podwójna sto osiemdziesiąt, nie chciałem ci dać tu potrójnej, ani nikomu. Lecisz, stary.
No nie!
Zrobię. Pa. Ja co zrobię zaraz? Zobaczysz. Patrz.
No dawaj.
Patrz.
Zgaduję, że tak.
Sorry. Tram na twoją minutę.
Dobra.
<gasps> Co?
Co za guzik, ale nie wiem czego chcę klikać, a chyba muszę. A, wygrać.
Gratulacje.
Jej!
<laughs> Ej, wiesz, że chyba to najszybciej przysiadłeś, ja cię hejtowałem?
<laughs> Stary, stary, wiesz co jest lepsze? Że przez to, ile razy ginąłem na jednym S M P, cały czas wszyscy mówią, że nie potrafię grać w Minecrafta. Proszę bardzo, wiedza.
Pojedynczą.
Pojedynczo.
Nie gadaj! Nie gadaj! Dobra! Nie! Czemu?